Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Kibiców pięściarstwa w Polsce czekają dzisiaj niezwykle emocjonujące pojedynki polsko-rosyjskie. W stolicy Rosji, Moskwie, dzisiaj walczyć będzie Krzysiek Diablo Włodarczyk z Georgijem Drozdem, a także Paweł Kołodziej z Denisem Lebiediewem. Łukasz, no wszyscy kibicujemy naszym pięściarzom, bo przecież inaczej być nie może, ale zarówno Krzyśka, jak i Pawła no czekają, czeka ciężkie zadanie.
No ciężkie zadanie są, pojechali do Paszczy Lwa, no ale kurczę, trzymamy kciuki za naszych, za Pawła Kołodzieja, żeby przyjechał z pasem, a Krzysiek, żeby z tym pasem wrócił, no. Mam nadzieję, że się pokażą z jak najlepszej strony. No Krzysiek jest bardzo doświadczony, wiele razy był za granicą, nokautował przeciwników. No Paweł Kołodziej tutaj, kurczę, przeważa warunkami fizycznymi, jest od niego wyższy, większy ma zasięg ramion. Mam nadzieję, że wszystko zrobi z mądrze z głową, no i, i że po prostu wypunktuje go i że uda mu się też go znokautować, bo to będzie najwyraźniejsze zwycięstwo za granicą. No i mam nadzieję, że przywiezie tutaj ten pas do Polski.
Jeżeli mówimy o faworytach tych pojedynków, no to w przypadku walki Kołodziej-Lebiediew to, to właśnie Rosjanin jest tym faworytem, chociaż no ma mniej stoczonych walk, no i mniej zwycięstw. Ja przypomnę, Paweł trzydzieści trzy razy wygrywał do tej pory, ani razu nie przegrał, ale to bukmacherzy większe szanse dają jednak Rosjaninowi.
No z tego względu, że jest mistrzem świata, no to no nie może być tak, że pretendent będzie zaraz tutaj, prawda, yy, faworytem. No ale no miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, no kurczę, żeby, żeby wszystko, myślę, że Paweł jest na pewno dobrze przygotowany i że na pewno wszystko będzie chciał zrobić, żeby wygrać i żeby wrócić z tym pasem. No to jest jego życiowa szansa. Także no tego mu życzę, spełnienia swoich marzeń, na pewno tutaj jest ten pas i, i kurczę, no mam nadzieję i, i wierzę w to mocno, że, że wygrają.
No, szczególny pojedynek dla Krzyśka Włodarczyka. Diablo dzisiaj, o ile wygra, no w co mocno wierzymy, no będzie to jego pięćdziesiąte zwycięstwo na zawodowym ringu.
Tak, pięćdziesiąta wygrana Diablo, no taka jubileuszowa walka, można powiedzieć. Yy, no na pewno, no uda mu się, no Krzysiek, Krzysiek no, robi to wszystko z głową, mądrze boksuje, no. Także no ja wierzę, wierzę w jednego i w drugiego i no mam cały czas nadzieję, będę dzisiaj oglądał, trzymał kciuki za nasze.
Galę pokaże Polsat Sport. Łukasz, z kim będziesz oglądał ten, te pojedynki?
No myślę, że w domu, z rodziną, z żoną, może mały, może mały zechce obejrzeć.
Zatem zaciskamy mocno kciuki, no i wierzymy w to, że nasi reprezentanci wrócą z pasami mistrzowskimi do Polski.
Jak, Jak najbardziej, tylko, tylko ten obraz mamy przed, w głowie, przed oczami, że po prostu obydwaj będą mieli ręce w górę po zakończonych walkach.